Witajcie, kochani! Dużo osób w komentarzach pytŏ sie mie, jak coś uwarzyć po ślōnsku. Dobra, żŏdyn sie mie niy pytoł. Jŏ żech zawsze ôd małego chciała prowadzić taki blog kulinarny, tak choby Makłowicz abo Ewa Wachowicz. Podōm wōm przepis na świōnteczne pierniki. Musza siyngnōńć do starodawnego heftu mojij ōmy, kaj znojda tyn przepis. No jaki ze mie bajzel. Mōm! Krupnioki. Musimy sie narychtować tak. Trzi czwarte kostki masła, trzi szklōnki mōnki, pōł litra miodu płynnego. Jak niy ma płynny, trzeba go podgrzŏć. Sztyry jajca, dwie łyżeczki sody ôczyszczōnyj, pōł łyżeczki mielōnych goździkōw, cymtu, gałki muszkatołowyj abo takŏ gotowŏ korzennŏ przyprawa do piernikōw i kakao. Kolejny etap je blank prosty. Musimy to wszysko wciepnōńć rajn do miski. Jŏ mōm takõ fajnõ ôd mojij kuzynki. I jak wciepnymy, to trzeba to wyłōnaczyć. Takim łōnym abo rynkami. Ugniŏtŏcie je tak dugo, aż powinny wōm wyjść take dwa kōncki, idealnie rōwne. To niy może wōm niy wyleźć. Ale jak wōm niy wyjdzie, to nic niy szkodzi. Nojważniyjsze, żeby była takŏ kōnsystencyjŏ. Palec tu wrazicie, to ôn tak fajnie włazi, tak choby plastelina, niy? Żeby nudelkula sie niy przykleiła do tego, to trzeba to trocha posuć mōnkōm, tak połōnaczyć. I teroz wałkujymy na ciynke ôblaty i wycinōmy pierniczki. Jak już mŏcie wyciynte kształty, to teroz ukłŏdōmy je na blaszkã. Piekarnik musicie włōnczyć na sto ôsiymdziesiōnt stopni, żeby sie już nahajcowoł fajnie, elegancko. Piyknie. Pierniczki na blasze, wrażōmy to teroz do bratruły. Piykne, niy? I teroz wyciōngōmy. Ô, ciul. Spŏlyły sie. <coughs> Pierōnie. Możecie dać nojmynij niż pōł godziny. <laughs> Tak na dziesięć minut. Voilà! A co nastympne? Dekorowanie. To niy ma tak, że lukrowanie piernikōw to je nojłatwiejszŏ sprawa i taki banał. Pamiyntejcie, że to bydōm jeść ôsoby bliskie waszymu sercu, wiync warto włożyć w to tyż swoje serce i sie postarać. To bydzie do chopa.
Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year.